Trzecie podejście, więc jeszcze raz, cześć, z tej strony Leszek. Jesteście na kanale o scyzorykach. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania parę nowości, które do mnie dotarły lub w jakiś inny sposób je nabyłem. Przepraszam za zakłócenia, ale na zewnątrz jest burza. Co tu mamy? Aha, to, to tylko karteczka, kiedy mam się do dentysty zgłosić. Noże kuchenniaki z Victorinoxa. Jakoś nie byłem fanem kuchenniaków, ale, ale jakoś tak niska cena, a jednak już tutaj na tym czarnym sobie potestowałem, trochę naprawdę dobra jakość. To jest coś i myślę, że wszystkie lipne fiskarsy z jakiejś stali, przepraszam za określenie, gównolitowej, e, chyba z kuchni wywalę, a zastąpię je mm, właśnie tymi Victorinoxami. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony i czarny jednego typu i różowy typu pikutek, chociaż na aukcjach to się chyba nazywa nóż do pomidorów. I teraz dlaczego, dlaczego te noże też? Przepraszam, ale coś tam na, na dworze dzieje się bardzo niedobrego. Dlaczego te noże? Zaraz. Widocznie nie tak, tylko tak. Dostałem od kolegi Harsur Modeler z Forum Nice taką między innymi pochewkę drukowaną w druku trzy D. Powiem też, że mniej więcej w takiej budowie portfelik, okładki do Wicka też w druku trzy D, to są akurat świecące w nocy, z tym, że już od razu powiem, że ten filament świecący w nocy no szału nie robi. O czym, o czym producent czy maker mnie uprzedzał. Te, te akurat są gratisem, natomiast jeszcze mam takie, taki dings i jeszcze parę innych kolorków, ale to o tym kiedy indziej, przy okazji innego filmu. Dobra, jest ta pochewka, bo poważnie rozważam opcję dołączenia tych nożyków do swojego E D C, ale widocznie chyba to nie na ten nóż. Hmm. Nie, najwyraźniej nie na ten nóż, najwyraźniej na mniejszą wersję. Także falstart z tym, ale to nie jest powiedzmy jakimś tam przedmiotem dzisiejszego filmu. Czyli noże Victorinoxa kuchenniaki to jest jedno. Obawiam się, że ja ich będę używał w warsztacie, bo już widzę, że tutaj nadają się na przykład do jakiejś delikatnej obróbki drewna, kory czy jakichś tam tworzyw sztucznych.
No i oczywiście fiksy leciutkiej budowy do cięcia jakichś pianek, tego typu spraw. Dobra, czyli to jest jedno. Tak, wsuniemy, żeby pewnie kolorki tam nam dawały gdzieś w kadrze. Dobra, kolejna sprawa. Te ceny są nieaktualne. To są, to jest zdobycz z Flomarku w Tarnowskich Górach. Nóż, tutaj coś było? Chyba Junghans tu pisze, ale teraz nie jestem w stanie odczytać tak dokładnie. Węglówka chodząca, korkociąg, duże ostrze i ostrze małe. Nie, Junkerwerk Solingen. Także scyzor z Solingen, jak się łatwo domyślić, bo skąd, jak nie z Solingen, mógłby pochodzić niemiecki scyzor. To jest jedno, zaraz powiem skąd to wszystko. Ten to był gratis, to jest Paul A. Henkel z Solingen, też węglówka, jedno ostrze i chyba drugie ostrze, a tu jest najlnik. Tak, drugie ostrze, jak widać, one są do, do wyczyszczenia, o czym sprzedawca mnie uprzedzał. Ten, tego dostałem w gratisie, także ta cena tu w ogóle jest nieaktualna. Jeszcze nie miałem okazji od soboty um, tych cen zdejmować. Wydaje mi się, że to jest próba samodzielnej oprawy tutaj w ten róg noża. No chyba że tak w Solingen tak sobie mi to wali. To nie wiem, co o tym myśleć. Dobra, drugi scyzor. E, czekajcie, i co tam mamy dalej? Mikow, taki malutki Mikow. Mam już podobnego w takich trochę różowawych okładkach. E, ten tutaj coś ma skopane z mechaniką. Jak widzicie, tak, tak jest dziwnie. O, tutaj może w ten sposób dziwnie jakoś ta linia sprężyny przechodzi w grzbiet noża. I chyba nożyk miał coś do czynienia ze szlifierką przy ostrzeniu. Także będzie, będzie mnie kosztował trochę pracy, żeby go doprowadzić do, do jakiegoś tam stanu takiego bardziej kolekcjonerskiego. I tu jeszcze może, może widać, może nie widać, ale ostrze jest tak trochę cofnięte w bok od sprężyny. Także tutaj co najmniej kwestia O, popatrzcie. Jak przesunąłem teraz ostrze w to miejsce, w którym powinno być, naraz się okazuje, że nożyk może mieć, yy, może mieć równą, yy, równy grzbiet ostrza razem z, z sprężyną. Ciekawa sprawa, nie? Dobra, czyli malutki Mikow yy, i taki, zapomniałem jaki Victorinox, już trochę zjechany, ale, ale, ale w wersji aloksowej siedemdziesiąt cztery milimetry, nie? Nie taka częsta już, nie taka częsta zdobycz. Reklamówka Elopak. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za firma. I teraz tak, co jest najlepsze, za to, to, to i to dałem trzynaście złotych. Także, aha, i skąd to mam? Flomark w Tarnowskich Górach. Jest coś takiego w parku przy wyjeździe na Zbrosławice. Sam nie wiedziałem, ale akurat tak się złożyło, że był ten flomark, akurat jak byłem tam w okolicy, wybrałem się i od razu trafnik. Dobra, to jest, to jest drugi, druga część. Trzecia część to były właśnie te portfeliki plus okładki, o których będzie osobny film. I czwarta część. To już trochę uporządkujemy tej mojej zbieraniny. Przesyłka kolejna z Majorki za, za pośrednictwem kolegi z Forum Knives dotarły do mnie. O, widzicie, jak pięknie tutaj pracuje już ten kuchenniaczek Victorinoxa, albowiem koledzy, którzy to wysyłali, bardzo lubią pakować i nie mam tu na myśli siłowni. Dobra. Ok, rozcinamy, o właśnie, pianki, tak jak mówiłem. I co mamy? Myślę, że najpierw moje zabawki. To jest co? Elinox. O, nie wiem, czy będzie widać. Czekajcie. No spróbuję może jakąś lupą powiększającą ze SwissChampa i będzie może widać. Mam nadzieję. No, pies się wkurza na burzę. Mm. Eli... Czekajcie. Elinox. Widać, tak? Elinox. Dobra, to jest pierwszy model. Yy, chyba standard, bo nie ma nie ma w ogóle kółka na, do przypinania do kluczy. To już to odsuniemy te kolorki. Yy, Ok, co dalej? Yy, to będzie biały węgierek Commander, dziesiątka. Tak jest.
Węger, dobra, mam nadzieję, że było widać. Numer dziesięć, ale w stanie no, kolekcjonerskim. Rzeczywiście kolega miał rację. Widzicie, to jest taka, taka kwestia, że stan kolekcjonerski dla jednego nawet z forum nożowego to oznacza jedno, dla kogoś innego coś innego. Ten rzeczywiście ja bym określił jako stan kolekcjonerski, choć podchodziłem do tego trochę sceptycznie, jak kolega mi mówił, że nóż jest w stanie kolekcjonerskim. Jest, potwierdzam, jest, nawet w mojej ocenie jest to stan kolekcjonerski. No, czyli takiego węgerka mamy. Węgery, jak wiemy, nieprodukowane, także, e, także no już, już pomału się skupiam na ich nabywaniu. Tutaj widzimy korkociąg, widzimy, albo i nie widzimy. No to znowu się uciekniemy do szkła. Powiększającego widać korkociąg w wersji tej z takim dosyć głębokim rowkiem. Co za nożyk? W sumie łatwy do odtworzenia. Victorinox Gourmet. Jeszcze z puncą Officer Swiss. Także nie jakaś tam już bardzo starość, ale model nieprodukowany. Jak mam go odtwarzać, to wolę, wolę oryginał. Dobra. Tutaj jest Sand und Kieswerk A G Schweiz. Czy Schweiz, nie wiem. To chyba jest Excelsior, o ile dobrze pamiętam. Znowu siedemdziesiąt cztery milimetry, czyli kolega tego Elopaka. O, tak, tego Elopaka, tak. Czekajcie, ja może dam sobie światełko tutaj i będzie może coś lepiej widać. O, myślę, że może być lepiej widać teraz. Trochę mi wali po oczach, czekajcie. O, teraz zdecydowanie lepiej. Też siedemdziesiąt cztery milimetry, tak jak tamten Elopak. Yy, duże ostrze. Nie wiem, co to jest, to jest chyba coś do pomarańczy. Jakiś duperel. Yy, też model nieprodukowany. Małe ostrze. Yy, taki tutaj lepszy pilniczek do paznokci. Dłuższy i z taką skrobaczką, że można sobie brud wydrapać za paznokci. No i takie nożyczki w wersji pośredniej między pięćdziesiąt osiem a osiemdziesiąt cztery milimetry, tak? Tak, osiemdziesiąt pięć milimetrów to są węgery. Czyli tutaj widzę kolejny. Co dalej? E, taki staruszek. E, staruszek Aitor. Tak jest. Nie wiem, co mnie w tych scyzorykach pociąga, ale coś mnie pociąga. Aitor. Widzicie? Jest. Dobra, co mamy tutaj z narzędzi? Jakieś takie, kurcze, czekajcie. No, nie, nietypowa budowa otwieracza. E, ucho na jakąś linkę czy inne duperele, no i korkociąg całkiem dobrej budowy.
I jeszcze chodzi z pstryknięciem mimo lat, bo już Aitora nie widziałem już z takim uchem sto lat. Jedynie na jakichś bardzo star-, w bardzo starych katalogach, takich jakichś skanach z katalogów, coś tego typu. Tu jakieś przebarwienie mamy, ale to olać na razie. Co dalej? To pewnie będzie Wenger, o ile pamiętam. Tak jest. Wenger, model, znowu dziesiątka. W sumie to nie pamiętam, po co go zamówiłem, bo dziesiątek trochę mam. Ale jako Wenger nieprodukowany, no to można, można się nad tematem takiego scyzora pochylić. Tym bardziej, że znowu tutaj ostrze widzę jest w bardzo dobrym stanie, okładki w trochę gorszym, ale to jest nie aż tak wielki problem. No jakieś takie logo, cholera go wie, co to jest za, za logo. Lećmy dalej. Kolejny Węgerek, tak, widzę po rozmiarze, tak jest, Wenger. To chyba będzie siedemnaście albo osiemnaście. Nożyczki, ostrze główne, piła. Aha, zapomniałem, że w Węgerze się piła otwiera na najemnik. Piła oczywiście naprzeciwko ostrza, pilnik do paznokci, dwa otwieracze, to tak na szybciora. G F A I, nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale ktoś się tak ładnie i całkiem gustownie zareklamował na Węgerku. Też jakoś niespecjalnie tam rzadki, rzadka sprawa, ale, ale w sumie jak mam a, mieć, a nie mieć, to wolę mieć takiego. Ten model. Szkiełko powiększające. O, tu już coś się wysypuje. Co mamy dalej? Nożyczki, piła, dwa otwieracze, ostrze główne z czym? Też z, z pilnikiem do paznokci. No, grzbietowo, jak to u Wengera, otwiera korkociąg i, i dziubak i to wszystko. Kurczę, ale nam się zrobiła pogoda. Czyli to samo co ten, tylko rozszerzony model o, o lupę. Co dalej? Znowu widzę jakiś staruszek Victorinox. Tutaj kolega mnie uprzedzał, że coś było modyfikowane. Victorinox, Victorinox, o patrzcie. Ale tu mamy piękne bicie i na tym mi najbardziej zależało. Victoria, proszę. Prawdopodobnie, bo kroi mi się taki mod Swiss Champo właśnie z takimi starymi, starymi wersjami narzędzi. Oczywiście jeśli takie były, ale w przypadku dużego ostrza były ze starym biciem i być może użyję tego scyzoryka, albowiem tu jest na dupce tak zeszlifowane. Tu było jakieś narzędzie, ale, ale już kolega nie jest w stanie powiedzieć jakie. Chyba kupił je jako ułamane.
No i korkociąg, korkociąg z grubym rowkowaniem też muszę powiększyć. O, teraz widać taki gruby, grubaśny rowek na korkociągu, tak? No okej, no całkiem fajnie się prezentuje. Myślę, że może i do gablotki go wrzucę. Jeszcze, jeszcze zobaczę. A co tu dalej mamy? Znowu Spartan, więc domyślam się, że Spartan lub Standard. Aha. Znowu ostrze Elinox. Eli... Czekajcie. Elinox. Dobra. To było widoczne. Jeszcze muszę sprawdzić tylko... Mhm. Muszę... Ja pierdolę. Przepraszam, ale strasznie ciężko się to otwiera i chyba muszę się uciec do jakichś kombinerek. Także ten, no, jeśli już mówimy o poświęcaniu jakichś scyzoryków na modyfikację, to... A niestety, liczyłem jeszcze, że tutaj będzie bicie plus patent. Nie ma takiego bicia. Jestem dosyć mocno rozczarowany, no ale trudno co poradzić. No dobra, może, może chociaż to główne ostrze, no coś tam, no mało ostrze, już żaden tam nietypowy wynalazek. Ciekawostka, tutaj bicie Elinox na głównym ostrzu, a korkociąg, no tak jakby chciał tam mieć jakiś rowek, ale chyba im nie wyszedł. No dobra. I co jeszcze? I, o kurczę. Czekajcie, niech no znajdę jakieś pudełko na te wszystkie graty. Na pewno tu widzę, jest jakaś przekładka. E, takie przekładki się dodaje w Victorinoxach naprzeciwko dużego ostrza. Do różnych narzędzi. E, o, na przykład, na przykład do tego, do małego ostrza. E, otwieracz do butelek standardowy. O kurczę, to plus patent. Coś, o czym marzę. Muszę się go spytać, czy to jest dla niego, czy to jest dla mnie, bo sam teraz nie wiem. A już nie pamiętam, jak się umawialiśmy, bo, bo te wszystkie deale z kolegą z Majorki trwają nieraz miesiącami. Zanim się umówimy na jakieś, jakąś wersję końcową i dopiero później jeszcze przesyłka za dwa miesiące trwa. Tu jest jakaś wersja z podostrzonym tym, tym, tą częścią tutaj. Nie wiem, czy to jest samoróbka, czy były takie produkcyjniaki. Musiałbym zerknąć gdzieś tam w literaturę. Dziubak bez szydła, bez, bez dziurki, to to na pewno było, bo pamiętam do, do modyfikacji. Sprężyna, nic ciekawego.
Du- duże ostrze Officer Swiss. Normalne, nie? Nic tam nadzwyczajnego nie ma. Kolejna sprężyna. Co tam dalej mamy? Aha, jeszcze jakiś jeden jest tutaj scyzoryk i muszę się zorientować, czy on nie jest czasami bazą do jakiegoś dalszego moda, bo powiem szczerze, już nie pamiętam. Mam parę takich spraw w toku, które, które jakoś tam się pomału, ale to bardzo pomału finalizują. Więc jeszcze muszę zobaczyć, o co tutaj chodzi. I tu chyba mamy Victorinoxa Craftsmana. Tak jest. To samo co Handyman i z okładkami, które bardzo lubię, z okładkami ojej, Ecoline z nylonu. Dużo lepsze niż celidorowe. Nie wiem czemu Ecoline, a mają lepsze okładki. Dużo ostrze, małe ostrze. Tutaj tak na szybko piła, nożyczki, kombinerki jeszcze nieco starszego typu, ale grubością już odpowiadają takie około lat dziewięćdziesiątych. Grubość trzy milimetry. No i dwa otwieracze na grzbiecie Philips, hak i rozwiertak, szydło. Nie ma dłuta. To co już mają handymany takie nowsze. Dobra, na razie tyle z tych moich nowości. Jeszcze szybki look na to wszystko, na tą całą kupkę żelastwa. Bo film już ma dwadzieścia minut i zaraz mi się rozładuje bateria. To wszystko ode mnie. Dzięki. Dawajcie znać w komentarzach, co myślicie o takiej kupie złomu i do zobaczenia.